Cześć, witajcie bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym, jednocześnie najprawdopodobniej ostatnim odcinkiem serii I am Bread. Chciałem wam pokazać jedną rzecz. Twórcy tutaj się fajnie zauważyłem, wypisali na prawej stronie lodówki. E, no w sumie nie tak dużo ludzi, jak na nawet naprawdę fajną grę, w którą się spoko gra. Nie tak dużo ludzi ją stworzyło, także wielki szacuneczek zrobiliście, spoko. Um, także pokazałem was, jesteście na odcineczku. No, no i tyle chyba, w sumie nic więcej nie chciałem powiedzieć. Demolka, toczenie bajgla, nieważkość, plus koza na koniec, wszystko na stacji benzynowej. No i tym zakończymy sobie tą serię, słuchajcie. Brak wyniku. Zrobi się wynik, chłop, to znaczy no, zrobi się. Damy radę. Stacja benzynowa, ja się, się zastanawiam, czy oni tu zrobili to jako jakoś zaawansowanie teraz na sam koniec. Zobaczymy. Cicho. Biorąc pod uwagę ogród ostatnio, to była masakra, nie? Czekaj w tą, dokładnie. Ej, dosyć długie, tam jest jakiś butle z propan. Łohoho, łohoho, łoh. Ej, udało się. Nie spodziewałem się. Dobra, na wprost. Mati, nie kombinuj, tylko na wprost dawaj. Okej. Dosyć to jest zaawansowane i długie, ale idzie mi niezwykle dobrze, zauważyliście? Chwila, moment. Nie, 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 nie. No, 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 tak i w lewo. Dobrze, udało się. Super, fantastycznie. Jestem tak dobry, że już jestem, jestem świadom tego, że jestem dobry. Nie, bo chciałem powiedzieć, że jestem nieświadom tego, że jestem dobry. Ale jestem bardzo świadom. Wow, jeszcze takie rzeczy tu się dzieją. Dobra, i jedzenie jest! pięćdziesiąt sekund, pięćdziesiąt czterysta osiemdziesiąt jeden. Podejrzewam, że od osiągnięcie za ukończenie okrąglaka wszystkiego. Nie, od pięćdziesięciu dwóch, czyli klasa C zaliczona. Fantastycznie. Powrót do menu. I teraz co? Koza na koniec. Mamy toczenie bajgla zaliczone. Demolki nie mamy. Dawaj stację benzynową. Git. Tak ma być. Robimy to nawet bardzo szybko. Wow, wow, wow. Tu się coś samo wali. Kozą się łatwiej rozwala, powiem wam. Tu jakiś bug, bo nie było dźwięku, ale to nic. No. Tak jest, w ten oto sposób. Poszło się rypać. Ale gdzie jest jakieś większe skumulowanie czegoś? Bo niemożliwe, że to na tej stacji jest tak trochę... No i biednie jest, powiem wam. Może to trzeba się gdzieś wydostać bardziej. Tam przy ten samochód, ale nie ma tak jakby takiego wydostania się. A, no tak, tak, taka sobie ta stacja, jeśli chodzi o bycie tym. To, przepraszam, niszczarką bułą. Ale no może, słuchajcie, może się mi uda. No nie wiem, już mam kla- klasę C. No czyli faktycznie tu jest mało do zniszczenia, ale wynik do nabicia też jest mały.
Tut! O Jezus. Co, co się podziało? Przepraszam. Tu coś znalazłem. Większą ilość bajzlu. Rób tam Saigon. No. Pewnie. I one more time. Ej, to jest dobre. Tak jest. Kozą się tu muszę wybrać. Się będzie działo? Panie! Kozą. Raciczki będą... Ej, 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 ale nie wyrzucajcie mnie stamtąd. Ty. No. Przepraszam, tu jakiś nawóz? Tam do góry nie chce mi się tam iść, tam nic specjalnego nie ma. Chcę tutaj to... Klasa B, no. Nawet klasa A już jest. Super. Czyli faktycznie tu nie było trzeba dużo się męczyć. Eee, nie mogę, jak, jak na złość, nie chcę. Ale dobra, klasa A może być. Tu będzie łatwo chyba mi się wydaje zrobić klasę A plus plus. Tylko już nie będę się męczył, nie? Nie będę powtarzał, bo, bo po co? Pa, i tak zaliczone. No. Super, jest. Odblokowano osiągnięcie. Bułka demolka. sześć milionów A plus plus. Bez problemu mi się wydaje, słuchajcie, żeby dało radę zrobić. Tylko malutkie szczęście i, i by było. E, dobra, nieważkość na stacji benzynowej. Na stacji benzynowej można się znowu przyjarać albo w tym samochodzie, albo coś innego by wymyślił. Nie wiem, pójdziemy. Moim tokiem rozumowania. Coś się wymyśli. Dystrybutory nie palą z tego, co mi się wydaje, chyba że podjedzie ktoś, kto tankuje i nie wyciąga i odjeżdża i wtedy jest wyszczał tego. I dobra, nieważne, nie będę kombinował, poszukam e, strefy ognia. Strefa ognia na stacji benzynowej zazwyczaj no, mogłaby powstać bez problemu. Tylko że trzeba znaleźć inteligentnych. Tam jest samochód, no ja nie wiem, czy znowu do auta? Czy znowu, czy tu nie pokombinować i na przykład nie wydostać się trochę wyżej i zobaczyć, może coś tutaj jest ciekawego, co by przypaliło, bo dystrybutor w żaden sposób, on się może grzać, okej, ale, ale nie palić. Caution. Czy na tej lampie u góry? Wątpię. Ja jestem po prostu bardzo ciekaw, do czego służy to coś. Ten czerwony przełącznik. Ej, bo to może być rozwiązanie tego trybu. Bo się trochę tutaj nalatałem, słuchajcie, i nic ciekawego nie znalazłem. Oprócz ewidentnie tego przełącznika, który można by było spróbować oczywiście, no, standardowo ruszyć, nie? Dotknąć, poszmyrać typa i sprawdzić, co powie. No. I, i tylko trzeba się do tego chyba zabrać tak trochę, o, ambitniej. B.
O. I teraz chodź tu. Przełączymy cię. I co się wydarzy ciekawego? Coś się wydarzyło, tylko że sam nie wiem co. <laughs> Idę zobaczyć. Chwila, bo mnie tu eee, przybloczyło. Stary, o w tą stronę dokładnie. Chcę się po prostu wydostać. Czy ta butla... O kurcze. Ją by można było skierować, nie wiem, do ziemi, żeby tu, tu sobie boom zrobiło. Bo tu jakieś płomienie latają, kiwie, płonąca butla, masakra. I chwila, skierujmy ją jakoś. Tą płoną... Łohoho! Aha, fajnie, fantastycznie, okej, rozumiem. Chyba zaliczyłem. Jestem tostem, w stu procentach upieczonym. Jestem fantastyczny. E, paliwa zużyłem trochę dużo, no bo e, słuchajcie, jednak musiałem e, trochę tego poszukać. Nie wiem, no tro, trochę mi to zajęło. E, no ale to nic, słuchajcie, to nic, to nic, to nic. E, toczenie bajtla zrobiliśmy, demolkę zrobiliśmy, nieważkość zrobiliśmy, serowy fabularny darujemy oczywiście. To robimy to i robimy kozę i tym samym kończymy serię. Co prawda smutno mi trochę z tego powodu, ale to nic. Przecież to się samo tam niszczy. <laughs> Oj, chciałem szybę zniszczyć. Dawaj! Ambitnie, tak jest. Nie, tylko nie znowu zbagowało. No dobra, języka nie zbagowało. Póki tu jesteś. Nie wiem, co to samo tam spada. Nie w tą stronę. <laughs> Tylko tam! Tam trzeba, wiesz, po co iść. Cicho, chwila, dobra. Uspokój. Uspokój. Język? Nie. Ona ma, o, dziwne triki jakieś takie. Wiecie. Hashtag trik. Trik. Coś tam. Włożysz to dupsko? Nie tam, tylko do przodu. Raciczkami. O, atakujemy. Idealnie, idealnie, brawo. I teraz tam. Przepraszam. O. Wciągniesz ją tam. Byłbym bardzo wdzięczny za to. Ona ładnie, ale sobie skacze, jak się nie, nie przyczepi podłogi. O, ale się tam zaczepiła językiem. Ona jest za duża, żeby tam włożyć swoje dupsko. Bebe. <laughs> Dobra, może nie, nie, nie walczmy z tym.
Jasne. O, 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 a, i grzejt. No dobra, może, może nie tak, nie tak bardzo chcieliśmy to, tego dokonać. Może powinniśmy... Mogłem się złapać L B, tylko że nie strzeliłem zbyt wcześnie. Jak ten język puści, jak on się odbaguje, ja mam taką nadzieję, a raczej już y, zacząłem wątpić w to. Dobra, to tu, tu jest drugi ten. Ej, jak to demolka? Powinniście mi pozwolić jeszcze tutaj zniszczyć. Dobra, powrót do menu. E, mam nadzieję, że wszystko wam się podobało, że na koniec, tam nie wiem, w komentarzach, w opisie macie, w opisie filmu macie wszystko, Facebooki i te inne sprawy, w outro macie kolejny filmik, załóżcie sobie konto na YouTubie, zasubskrybujcie, zalajkujcie, zaproście mnie do znajomych, naprawdę macie tutaj co klikać i co, co robić. A ja was zapraszam na jakieś nowe serie, które aktualnie trwają i na następne, czy w ogóle na kolejne filmy po prostu. Miłego dnia wam życzę. Przyjemnie mi było z wami w kozim symulatorze, w chlebowym symulatorze. Było ciekawie, co najmniej fajnie, wesoło momentami i, i to tyle. Tym pozytywnym akcentem kończymy. Trzymajcie się, miłego dnia wam życzę. Hej!